Wydarzenia Magdalena Kaliniak. Dzień dobry. Ukraina i USA o krok od porozumienia.
Czy to prawda, że prezydent Zełenski przyjeżdża w sprawie umowy?
Słyszę, że przyjeżdża w piątek.
Cios w zagraniczne gangi.
Blisko 400 osób, na te osoby są wnioski złożone o wydalenie ich z kraju.
Krwiaka głowy, a także złamania kości obu rączek.
Dramat 10-miesięcznego chłopczyka.
Zostały postawione zarzuty. Podejrzanymi są rodzice.
Gołębnik w mieszkaniu.
Gołębie latają, w oczy wpadają. To epidemią grozi. No i to smród.
Prezydent Zełenski zgadza się na warunki Donalda Trumpa. Biały Dom twierdzi, że jeszcze w tym tygodniu może dojść do podpisania umowy w sprawie minerałów. Pytanie, co z gwarancjami bezpieczeństwa, których w zamian domagał się Kijów. Joanna Dressler.
Zapowiedzi, że Wołodymyr Zełenski może przyjechać do Waszyngtonu, pojawiły się w Białym Domu.
Czy to prawda, że prezydent Zełenski przyjeżdża, by się spotkać w sprawie umowy?
Słyszę, że przyjeżdża w piątek. Dla mnie to okej. Chciałby podpisać ją razem ze mną. A to jest wielkie porozumienie. Bardzo duże porozumienie.
Financial Times i agencja France Press twierdzą, że Ukraina zgodziła się na umowę w sprawie metali ziem rzadkich, gdy Waszyngton zrezygnował z najsurowszych żądań.
Kijów jest teraz gotowy do podpisania porozumienia w sprawie wspólnego rozwoju swoich zasobów mineralnych, w tym ropy i gazu, po tym, gdy Stany Zjednoczone zrezygnowały z żądań prawa do 500 miliardów dolarów potencjalnych dochodów z eksploatacji tych zasobów.
Jednak są tam pewne jeszcze niedograne sprawy. W ogóle trzeba powiedzieć tak, znaczy to, co wiemy na dzień dzisiejszy, to jest jakby faktem potwierdzonym z różnych źródeł, właściwie z najwyższych miejsc, to znaczy ta pierwotna taktyka prezydenta Trumpa, żeby wykorzystać w formie właściwie takiego szantażu sytuację uzależnienia Ukrainy od Stanów Zjednoczonych.
Prezydent Francji przekazywał przywódcom europejskim wyniki rozmów z Donaldem Trumpem. A dziennikarze w Białym Domu dopytywali amerykańskiego prezydenta o słowa, które padły podczas spotkania z Macronem.
Wczoraj pan mówił, że rozmawiał w sprawie sił pokojowych w Ukrainie i że to Putinowi nie przeszkadza. Kreml mówi, że to nie do zaakceptowania. Co tu jest prawdą?
That's not what I was told.
Nie to mi powiedziano, ale będziemy potrzebować jakiejś formy wojsk pokojowych.
W ciągu minionej nocy Rosja zaatakowała Ukrainę przy użyciu niemal 200 dronów. To Charków. To zaś region Kijowa.
Do Waszyngtonu jedzie brytyjski premier, który ma, podobnie jak Emmanuel Macron, przekonywać Donalda Trumpa do wsparcia dla Ukrainy.
Rosja jest zagrożeniem na naszych wodach, w przestrzeni powietrznej i na naszych ulicach. Przeprowadzili cyberataki na naszą służbę zdrowia. Zaledwie 7 lat temu w Salisbury doszło do ataku z użyciem broni chemicznej. Musimy stać po stronie Ukrainy, ponieważ jeśli nie osiągniemy trwałego pokoju, to niestabilność gospodarcza i zagrożenie dla naszego bezpieczeństwa będzie tylko rosło.
Starmer ma przekonywać, że i Ukraina, i Europa mają zasiąść do stołu negocjacyjnego z Rosją. Joanna Dressler, Wydarzenia.
Kijów nie wydał jeszcze żadnego oficjalnego komunikatu w sprawie porozumienia ze Stanami Zjednoczonymi. W ukraińskiej stolicy jest Marek Sygacz. Marku, czy Ukraina ma jakąkolwiek alternatywę?
Ukraina doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że zarówno droga do ewentualnych negocjacji z Rosją, jak i do dalszego prowadzenia wojny bez pomocy Stanów Zjednoczonych w jakiejkolwiek formie jest bardzo trudna, o ile w ogóle możliwa. Ukraińcy, a szczególnie Wołodymyr Zełenski i jego otoczenie, doskonale też rozumieją strategię, tą biznesową strategię Donalda Trumpa dotyczącą zakończenia tej wojny. Wiedzą, że jeżeli nie mogą liczyć na większe dostawy broni albo zabezpieczenie militarne, no to interesy Stanów Zjednoczonych w Ukrainie mogą równie skutecznie działać na ewentualnego przeciwnika. Chodzi oczywiście o przyszłe odstraszanie Rosji, kiedy dojdzie już do jakiejś formy rozejmu, a później do pokoju. No to amerykańskie interesy mogłyby powstrzymywać dalsze ewentualne zapędy Władimira Putina. A trzeba sobie też zdać sprawę z tego, że ta umowa surowcowa to nie jest pomysł Donalda Trumpa, tylko już kilkanaście miesięcy temu Wołodymyr Zełenski w swoim 10-punktowym planie pokojowym zawarł taki punkt, że sojusznicy w zamian za pomoc mogą liczyć na korzystanie z zasobów naturalnych Ukrainy na partnerskich zasadach. Wygląda na to, że Donald Trump dokładnie wczytał się w ten plan pokojowy i chce ten punkt wykorzystać jak najlepiej. Podpisanie umowy 28 lutego w Waszyngtonie, a dzień wcześniej w Stambule spotkają się jeszcze delegacje amerykańska i rosyjska.
Marek Sygacz z Kijowa, bardzo dziękuję. Są zarzuty dla trzech byłych dyrektorów Lasów Państwowych, którzy mieli zgodzić się na fikcyjne zatrudnienie Dariusza Mateckiego z PiS, za które miał on otrzymać blisko 500 000 złotych. Sam Matecki jeszcze nie usłyszał zarzutów w tej sprawie, ani w sprawie wyłudzenia z Funduszu Sprawiedliwości 15 milionów złotych. Posłowie w przyszłym tygodniu będą głosować nad uchyleniem mu immunitetu. Marta Kurzyńska.
Posłowi PiS grozi nawet 10 lat więzienia.
Konieczne jest tymczasowe aresztowanie.
Wniosek o zgodę na nie jest już w Sejmie.
Trafi do oceny prawnej służb Sejmu.
Posłowie zajmą się nim na posiedzeniu w przyszłym tygodniu, podobnie jak wnioskiem o uchylenie immunitetu.
Chcą zobaczyć posła w kajdankach, to zobaczą posła w kajdankach. Ja im to umożliwię.
Sprawa ma m.in. związek ze śledztwem dotyczącym Funduszu Sprawiedliwości. Według śledczych Dariusz Matecki w porozumieniu z urzędnikami resortu sprawiedliwości Miał ustawiać konkursy na dotacje z funduszu. Minister Sprawiedliwości mówi, że wątpliwości wokół posła PiS jest więcej.
Cała historia wskazuje na szereg różnych wątpliwości dotyczących tego, jak wyglądał ten proceder prania brudnych pieniędzy i wyciągania pieniędzy z tych grantów, które zostały udzielone dwóm organizacjom, z którymi był związany pan Dariusz Matecki.
Poseł PiS przekonuje,
Ja nic złego nie zrobiłem.
że nie ma sobie nic do zarzucenia i nie będzie unikał odpowiedzialności.
Mogę teraz wsiąść w samochód i jechać, czy to na Węgry, czy polecieć do Waszyngtonu. Ja mam 5 kilometrów do granicy, 200 kilometrów do Berlina. Nie byłoby z tym żadnego problemu. Nie wybieram się na Węgry.
Ale wątpliwości śledczych budzi także sprawa, w której zarzuty usłyszało trzech dyrektorów Lasów Państwowych.
Dotyczyły fikcyjnego i pozornego zatrudnienia ustalonej osoby, obecnie posła na Sejm, w strukturach Lasów Państwowych.
Poseł PiS pracował w nich ponad 3 lata.
Brak jest jakiegokolwiek dowodu na to, żeby świadczył tą pracę.
Zarobił 500 000 złotych.
To był czas pandemii. Ja wykonywałem zadania związane z monitoringiem mediów społecznościowych.
Polacy mają dość polityków, którzy myślą, że są świętymi krowami i mogą ich okradać.
Politycy PiS bronią partyjnego kolegi.
Twierdzi, że pracował w Lasach Państwowych.
Padają sugestie o politycznej zemście rządzących.
Poprzez swoją aktywność polityczną nacisnął na odcisk wielu politykom rządzącym. Nie wykluczam, że może też dochodzić do takiego ścigania w celach politycznych.
Rządzący odpowiadają, jeśli jest niewinny,
to sąd go nie ukarze.
Nie ma się czego obawiać.
Jest szeroki materiał dowodowy, który poświadcza, że Dariusz Matecki, no niestety, ale sprzeniewierzył publiczne środki.
Zarzuty w sprawie Funduszu Sprawiedliwości usłyszał już m.in. były wiceminister sprawiedliwości Marcin Romanowski. Śledztwo jest rozwojowe i liczy ponad 1200 tomów akt. Marta Kurzyńska, Polsat News.
Ponad 2,5 tysiąca obcokrajowców z zarzutami. To gangsterzy, którzy mieli na koncie wyłudzenia, rozboje, ale też fałszerstwa dokumentów. Premier chce, by zostali oni deportowani. Wnioski o wydalenie z Polski przygotowano dla blisko 1/5 z nich. Jarosław Kuś.
Coraz częściej takie filmy publikowane w sieci dotyczą obcokrajowców. Także coraz częściej sprawcy takich przestępstw trafiają w ręce policji. To dzisiejszy przykład. 40-letni obywatel Ukrainy usłyszał zarzuty i został tymczasowo aresztowany na 3 miesiące za napaść na taksówkarza na Podlasiu. Zatrzymanemu grozi do 20 lat więzienia. Od początku tego roku 2616 obcokrajowców usłyszało zarzuty popełnienia przestępstw w Polsce.
Jeżeli ktoś jest przestępcą, to trzeba go po pierwsze ukarać, po drugie deportować. I to jest normalna rzecz.
Do takich deportacji dochodziło w ciągu ostatnich 12 Miesięcy wielokrotnie. To nie były rzeczy, które były jakoś publicznie podawane.
Według policyjnych statystyk w minionym roku obcokrajowcy popełnili 5% wszystkich zanotowanych przestępstw.
Otrzymałem szczegółowe informacje od szefa MSWiA o zdecydowanych działaniach służb wobec zagranicznych gangów. Dokonano licznych zatrzymań, czas na deportację.
Deportacja jest teraz przygotowywana z blisko 400 osób. Ma te wnioski złożone, na te osoby są wnioski złożone o wydaleniu ich z kraju.
Zatrzymania to wynik tej akcji. Policja szykowała się do niej kilka tygodni. W 2 dni w połowie lutego 26 tysięcy funkcjonariuszy sprawdziło ponad 30 tysięcy adresów i miejsc. Zatrzymano niemal 1500 poszukiwanych, wśród nich właśnie 400 obcokrajowców.
No jesteśmy skuteczni, że działamy, że eliminujemy przede wszystkim to, co tu powinno wybrzmieć, przestępców.
Jak mówi rzecznik Straży Granicznej,
W przeciągu kilkunastu dni.
tyle trwa procedura wydalenia obcokrajowca. Może być zobowiązany do opuszczenia Polski dobrowolnie lub przymusowo. Jeśli przymusowo, to czeka na decyzję w odpowiednim ośrodku.
W przypadku zakończenia takiego postępowania i wydania decyzji o przymusowym zobowiązaniu cudzoziemca do powrotu, dany cudzoziemiec jest przekazywany, doprowadzony do kraju pochodzenia.
Przekazanie obcokrajowca odbywa się na granicy lądowej albo wysyłany jest do swojego kraju samolotem.
W przypadku wydania decyzji o przymusowym zobowiązaniu cudzoziemca do powrotu kosztami obciążany jest ten cudzoziemiec.
Straż Graniczna dodaje, że nie było przypadku deportacji w ostatnim czasie, by jakiś kraj odmówił przyjęcia swojego obywatela. Jarosław Kuś, Wydarzenia.
Skromne, ale uspokajające wieści z Watykanu. Za papieżem Franciszkiem kolejna spokojna noc w klinice Gemelli, w której od 13 dni leczone jest na obustronne zapalenie płuc. Informację o stanie zdrowia papieża śledzi w Watykanie Piotr Witkowski. Piotrze, czy wiadomo coś więcej poza tymi lakonicznymi komunikatami?
Poranne komunikaty na temat stanu zdrowia papieża zazwyczaj są lakoniczne. Wieczorem dowiedzieliśmy się, że Ojciec Święty przeszedł badanie tomografem komputerowym. Chodziło o weryfikację obustronnego zapalenia płuc, o to, aby sprawdzić, w jakim stanie są płuca papieża. Wiemy, że sytuacja hemodynamiczna jest stabilna, ale lekarze oceniają stan Ojca Świętego jako krytyczny, natomiast tak jak powiedziałem, stabilny. Na razie za wcześnie jest na to, aby przedstawiać jakiekolwiek dodatkowe rokowania, jeżeli chodzi o nadchodzące dni.
Ta terapia, której papież jest poddany, zaczyna działać. Ale ona wciąż jest na tyle niepewna, że nikt nie chce podawać jakichkolwiek ocen czy jakichkolwiek prognoz, bojąc się tego, że ta sytuacja w przypadku 90-letniego mężczyzny może się zmienić po prostu z minuty na minutę. Moim zdaniem jest to też element takiej trochę nowej strategii komunikacyjnej Watykanu, która Ma za zadanie zapobiegać pewnej dezinformacji, bo już w kręgach amerykańskich zaczynają się szerzyć teorie spiskowe, że papież tak naprawdę już nie żyje, tylko jest utrzymywany w klinice Gemelli, a nikt o tym nie wie. Co jest oczywistą nieprawdą, bo chociaż widzieliśmy niedawno to połączenie z Gazą, gdzie papież faktycznie wideokonferencję z jedną z parafii w Gazie odbył.
Także wczoraj Watykan informował o tym, że papież miał po południu pracować. Kolejny biuletyn informacyjny z informacjami medycznymi na temat stanu zdrowia Ojca Świętego poznamy w godzinach wieczornych i wtedy także możemy poznać dodatkowe informacje dotyczące badań, które zostały wykonane wczoraj. Mowa tutaj o tomografii komputerowej związanej z obustronnym zapaleniem płuc.
Piotr Witkowski z Watykanu, bardzo dziękuję. Brutalny atak na ratownika medycznego, tym razem na SOR-ze w Zielonej Górze w Lubuskiem. Pijany 29-latek trafił na oddział i rzucił się z pięściami na medyka, łamiąc mu żebra. Mężczyzna miał przy sobie środki odurzające, został aresztowany. Grozi mu do 10 lat więzienia. Klaudia Syrek.
Do ataku doszło na tym szpitalnym oddziale ratunkowym w Zielonej Górze. Był poniedziałkowy wieczór.
Na miejsce pojechali policjanci, zatrzymali 29-letniego mężczyznę agresywnego.
Napastnik to pacjent SOR-u. Bił i kopał ratownika, bo zdenerwowało go oczekiwanie w kolejce. Agresor był pijany i miał przy sobie narkotyki. Usłyszał już zarzuty.
Zarzut naruszenia nietykalności cielesnej funkcjonariusza publicznego.
Poszkodowany ma poważne obrażenia.
Jeden z naszych ratowników medycznych został pobity przez agresywnego pacjenta. W efekcie pobicia ratownik doznał urazu klatki piersiowej i jamy brzusznej. Ma złamane żebra.
Mężczyzna przebywa na oddziale chirurgii klatki piersiowej i jest pod opieką psychologa.
Teraz z racji tej tragedii, która wydarzyła się w Siedlcach, tego, że każda sytuacja kolejna jest nagłaśniana, no my coraz bardziej zaczynamy się obawiać.
Pod koniec stycznia w Siedlcach zginął 64-latek, którego pacjent ugodził nożem w klatkę piersiową. Na Śląsku podczas studniówki pijany młody mężczyzna zaatakował ratowników, którzy udzielali mu pomocy.
Domagamy się od władz naszego państwa, żeby była nieuchronność kary, żeby wyroki były surowe, zapadały szybko i były nagłaśniane szeroko.
Ministerstwo Zdrowia złożyło w Sejmie projekt nowelizacji ustawy o Państwowym Ratownictwie Medycznym. Ratownicy mają m.in. dostać kamizelki nożoodporne.
Dyskutujemy o tym przycisku wzywającym pomoc i tutaj, jeśli ratownicy uznają, że tak chcą tego przycisku, to on też będzie.
Resort chce też zaostrzenia kar za podobne napaści. Na razie za naruszenie nietykalności cielesnej funkcjonariusza publicznego grozi do 3 lat pozbawienia wolności. 29-latkowi z Zielonej Góry grożą 4, bo jego działanie śledczy ocenili jako chuligańskie. Dla wydarzeń Klaudia Syrek, Polsat News.
Znów incydent z pijanym parlamentarzystą. Tym razem pijanego i wulgarnego senatora Nowej Lewicy nagrał poseł Dariusz Matecki, a film wrzucił do sieci. Maciej Kopiec przeprosił, że miał zły dzień, ale to wcale nie uciszyło politycznej wrzawy w tej sprawie. Kamila Lewandowska.
Śpi, k***a, przestępco jebany.
To fragment nagrania, które w mediach społecznościowych opublikował Dariusz Matecki.
Nie zmącz się, chłopaku. No śpi,
Osoba widoczna na kilkusekundowym filmiku to senator Nowej Lewicy Maciej Kopiec.
Parlamentarzystów powinny obowiązywać znacznie wyższe standardy niż wszystkich innych obywateli naszego kraju. Politykom wolno mniej.
Alkohol w tym kraju nie jest zabroniony, tak? I pytanie, czy to było po pracy, czy to było w miejscu, w którym mógł alkohol spożywać.
Cała sytuacja miała miejsce w barze hotelowym pół roku temu. Sam senator w rozmowie z Onetem przekazał, że wszystko zostało wyjaśnione następnego dnia.
W historii brali udział posłowie Konfederacji, których przeprosiłem. Podaliśmy sobie ręce i powiedziałem, że to był dla mnie trudny dzień. Biorę na klatę wszystko, co związane ze swoim błędnym zachowaniem.
To jednak nie uciszyło, a wręcz poruszyło polityków różnych opcji.
To są dopiero podwójne standardy. Wy swoich kryjecie, a na innych próbujecie narzucać.
Jest to skandaliczne słowa i skandaliczne zachowanie.
O skandalu mówiono też w przypadku tego czwartkowego incydentu z udziałem posła Konfederacji Ryszarda Wilka.
Jak zdrowie? Ledwo idzie.
Marszałek Sejmu wykluczył polityka z obrad na sali plenarnej.
Pan poseł Płaczek pana wyprowadzi, bo zdaje się, że nie jest pan w stanie uczestniczyć w obradach.
Szymon Hołownia zapowiedział wówczas zmianę przepisów.
Próbujemy szybko znaleźć rozwiązanie prawne, które pozwoli Straży Marszałkowskiej na wniosek marszałka prowadzącego obrady po powzięciu uzasadnionych podejrzeń, że poseł znajduje się w stanie nietrzeźwości, dokonać badania alkomatem.
Pomysł nie wszystkim przypadł jednak do gustu.
To jest bez sensu, no bo nie można z jednego, dwóch czy trzech incydentów wyciągać tego typu wniosków.
To jest trochę poniżenie mnie na przykład, bo ja jestem antyalkoholowy całkowicie.
Opozycja żąda wyciągnięcia konsekwencji wobec senatora Lewicy, tak jak stało się to z posłem Konfederacji.
Ja tu nie jestem rzecznikiem Konfederacji, ale Konfederacja zawiesiła swojego posła od razu, bezterminowo.
Ze strony Lewicy skończyło się na rozmowie dyscyplinującej.
Głównym powodem ku temu było to, że nikt nie wniósł po prostu skargi na senatora i jeśli senator sam potrafił wyjaśnić te sprawy, no to uznaliśmy, że to jest sprawa jakoś zamknięta.
Kamila Lewandowska, Polsat News.
W wydarzeniach teraz piekło 10-miesięcznego chłopczyka z Podkarpacia. Dziecko trafiło do szpitala w Brzozowie, a jego rodzice do tymczasowego aresztu. Zdaniem lekarzy znęcali się nad nim od dawna. Lista obrażeń dziecka przeraża, podobnie jak kartoteka 28-letniej matki i 36-letniego ojca. Marcin Piotr Wrona.
Lekarze u 10-miesięcznego chłopca zdiagnozowali tzw. syndrom maltretowanego dziecka.
Obrażenia te dotyczą głowy, w tym krwiaka głowy, a także złamania kości obu rączek.
Niemowlę trafiło początkowo do szpitala w Brzozowie na Podkarpaciu. Placówka, zaniepokojona stanem dziecka, powiadomiła Ośrodek Pomocy Społecznej i Sąd Rodzinny.
Brak szczepień, brak rozwoju dziecka adekwatnego do wieku spowodował, że zaczął personel sprawę drążyć, skontaktował się z lekarzem rodzinnym.
Dziecko zostało skierowane na dalsze badania do szpitala w Rzeszowie.
Dopiero zachowanie matki, które było nieodpowiednie, zwróciło uwagę personelu medycznego, który postanowił poszerzyć diagnostykę, która wykazała, że dziecko prawdopodobnie może być ofiarą przemocy domowej.
Lekarze powiadomili policję, a sprawą zajęła się prokuratura.
Obrażenia te według wstępnej opinii biegłego nie powstały przypadkowo.
Rodzice dziecka, 28-letnia matka i 36-letni ojciec usłyszeli zarzuty.
Znęcania się nad dzieckiem i spowodowania średniego uszczerbku na zdrowiu.
Oboje nie przyznają się do winy. Trafili do tymczasowego aresztu na 3 miesiące.
Za znęcanie się nad dzieckiem grozi kara pozbawienia wolności do lat 8.
Rodzice już wcześniej byli karani za znęcanie się nad starszym dzieckiem, które trafiło do rodziny zastępczej. Będą odpowiadać w tak zwanych warunkach recydywy, a to oznacza, że kara może być wyższa.
Zwiększona o połowę od górnego zagrożenia.
Rodzina miała ustanowionego kuratora. Kobieta jest w zaawansowanej ciąży. Spodziewa się kolejnego dziecka. 10-miesięczny chłopczyk przebywa na oddziale pediatrycznym. Jego stan jest stabilny. Marcin Piotr Wrona, Polsat News.
To szczególne miejsce i szczególne braki kadrowe. Lubelskie hospicjum dla dzieci szuka pediatry lub specjalisty medycyny paliatywnej. Problem w tym, że te poszukiwania trwają już 2 lata, a chętnych brak. Ewa Pajuro.
To ogłoszenie odświeżane co kilka miesięcy czeka na odpowiedź już prawie 2 lata.
Szukam jednego dobrego, fajnego, fantastycznego, kompetentnego lekarza.
Jego zadaniem byłoby pokierowanie oddziałem stacjonarnym w hospicjum. Obecny szef jest już w wieku emerytalnym.
I w tej chwili nie jest w stanie już pełnić tych obowiązków,
Pilnie potrzebny jest też drugi medyk.
którego chcemy przyuczyć.
Choć od czasu do czasu zgłaszają się chętni, nikogo nie udało się zatrudnić. Prezes hospicjum uważa, że kandydatów odstrasza najczęściej specyfika pracy, między innymi zderzenie z nieuleczalnymi schorzeniami dzieci.
To choroby nowotworowe, nerwowo-mięśniowe, metaboliczne, genetyczne.
Do tego dochodzi ogromne obciążenie psychiczne. Jak wiele opieki, empatii i cierpliwości wymagają dzieci z hospicjum, wiedzą najlepiej ich rodzice. Na przykład mama 4-letniej Melanii z ciężkim porażeniem mózgowym.
Nie zmogła б sama z Milanią być jeden na jeden. To дуже ciężkie jest dziecko.
Hospicjum szuka m.in. pediatrów. Lekarze z taką specjalizacją mogą przebierać w ofertach. Rzadko decydują się na pracę w szpitalu czy hospicjum.
Taki lekarz specjalista albo zostaje w dużym ośrodku, gdzie ma możliwość rozwoju naukowego, Albo wybiera sektor niepubliczny, podstawową opiekę zdrowotną.
Hospicjum chętnie przyjmie też lekarzy specjalizujących się w medycynie paliatywnej. Na nią decyduje się niewielu studentów.
Patrzymy na pacjenta w ostatnim często okresie jego życia.
Dla wielu medyków to wyzwanie ponad siły. Zdaniem lekarzy potrzebne są specjalne zachęty.
Żebyśmy mieli możliwości, nie wiem, dłuższego urlopu na przykład.
Nic jednak nie zastąpi wewnętrznego przekonania, że robi się coś bardzo potrzebnego.
Jest to wielka przygoda, gdzie robi się tyle dobra i ma się ogromną wdzięczność.
Ewa Pajuro, Polsat News.
Koszmar na jednym z osiedli w Toruniu i zrozpaczeni mieszkańcy. Ich sąsiad zrobił z mieszkania gołębnik. Mężczyzna trzymał w nim blisko 100 zaniedbanych ptaków. W jeszcze gorszych warunkach żył on sam. Jego sąsiedzi mieli prosić o pomoc od dawna. Iwona Urbańska.
W jednym z blokowisk przy ulicy Głowackiego w Toruniu mężczyzna urządził ze swojego mieszkania gołębnik. W środku przebywało blisko 100 gołębi, które zostały 74-latkowi odebrane. Interweniowała Fundacja Zalatani na ratunek ptakom, a także policja. I to właśnie policja w tej sprawie prowadzi działania. O sprawie także wie już prokuratura.
Chcemy mieć pewność, że tym zwierzętom nic się nie stało. Przyjęliśmy zawiadomienie w sprawie podejrzenia popełnienia takiego przestępstwa od przedstawiciela fundacji, zatem chcemy sprawdzić, czy tym zwierzętom nie działa się krzywda, czy zwierzęta były właściwie zaopiekowane i czy mężczyzna, który przetrzymywał je w swoim mieszkaniu, swoim zachowaniem nie złamał przepisów ustawy o ochronie zwierząt.
Stan odebranych zwierząt jest dramatyczny. Miały tam spędzić blisko 8 lat bez dostępu do słońca, świeżego powietrza. Żyły wśród grubej warstwy brudu i odchodów. Aż trudno uwierzyć w to, że sąsiedzi nie reagowali i nie zgłaszali sprawy na policję. Jednak policja twierdzi, że dzielnicowy wiedział jedynie o tym, że mężczyzna hoduje gołębie, ale nic nie budziło zastrzeżeń.
To nie jest od dzisiaj, to jest od lat. Tak. On jeszcze miał psa, kupę lat temu to było, nie wiem dokładnie ile, ale on zabijał gołębie i pies jadł gołębie, a pióra były puszczane do ubikacji.
Nie wiedzieli w spółdzielni, że coś takiego jest? No, tak samo wszyscy wiedzieli, przecież to jest od kilku lat już było, nie?
Fundacja Zalatani na ratunek ptakom, która pomaga odebranym gołębiom, wyliczyła, że koszt leczenia tych ptaków to przynajmniej 20 tysięcy złotych. Prowadzona jest zbiórka. Fundacja nie poprzestała tylko na pomocy zwierzętom, ale także pomaga oczyścić mieszkanie z brudu i odchodów, które pozostały w mieszkaniu 74-latka z Torunia. Jeśli potwierdzą się przypuszczenia dotyczące tego, że ustawa o ochronie zwierząt została złamana przez mężczyznę i usłyszy on zarzuty, to może mu grozić do 3 lat pozbawienia wolności. Dla wydarzeń z Torunia Iwona Urbańska, Polsat News.
W Międzyzdrojach wielka akcja ratowania wieloryba. 5-metrowe zwierzę zaplątało się w sieć rybacką kilkadziesiąt metrów od plaży. Służbom udało się je uwolnić.
Zwierzę to prawdopodobnie humbak. Wieloryby z tego gatunku rzadko zapuszczają się na wody naszego morza, ale takie przypadki się zdarzają. Na miejscu przez kilka godzin trwała skoordynowana akcja ratunkowa. Wszyscy starali się pomóc wielkiemu ssakowi morskiemu i to się udało. Przed nami deszczowa noc niemal w całym kraju i deszczowy tłusty czwartek. Parasole się przydadzą jednak na dłużej. Zobaczmy szczegóły.
Monika Kubiaczyk, dzień dobry. Deszczowo zapowiada się druga część tego tygodnia. Już dzisiaj liczne opady, szczególnie na krańcach zachodnich, gdzie w ciągu dnia utrzyma się zachmurzenie całkowite. Popada też w centrum, na Kujawach oraz w Trójmieście. Na wschodzie niewielkie, skromne przejaśnienia, ale przynajmniej bez deszczu. Temperatura dzisiaj to około 9 stopni. Najcieplejszymi miastami będą m.in. Opole, a także Wrocław. Zobaczmy, co przyniesie najbliższa noc. Ta też będzie pochmurna, też będzie deszczowa, ale temperatura wszędzie na plusie. 2 stopnie w Zakopanem, 2 stopnie w centrum, a także 4 na krańcach zachodnich i tu będzie najcieplej. W niewielu miejscach tak naprawdę te opady nie wystąpią. Będą to na przykład rejon Lubelszczyzny, Podkarpacia, Zielonej Góry, a także Wrocławia. Jutro kolejna porcja opadów deszczu i też skromne przejaśnienia i to zaledwie w kilku regionach, głównie na krańcach północno-zachodnich. Słońce będzie się zza chmur przedzierać także na krańcach południowo-wschodnich. Deszczowo głównie na południu, w centrum, a także w całej Polsce północnej. Temperatura bez większych zmian do 10 stopni w Zielonej Górze i w Gorzowie Wielkopolskim. W kolejnych dniach zrobi się trochę chłodniej, ale to różnica zaledwie kilku stopni. Sprawdzamy zatem, co czeka nas w piątek. Deszczowo, ale też deszczowo-śnieżnie. Tych opadów mieszanych spodziewamy się w rejonie Podlasia. Poza tym sam deszcz w sobotę też popada i będą to też głównie opady deszczu, jedynie na Podlasiu deszczu ze śniegiem. W kolejnych dniach to kolejna porcja opadów deszczu. Przerwa od opadów w poniedziałek na przeważającym obszarze. We wtorek już wszędzie popada, zachmurzenie duże albo całkowite z temperaturą do 10 stopni we wtorek, ale w ten dzień spodziewamy się silnych porywów wiatru. To z pewnością temperatura odczuwalna będzie nieco niższa niż ta na termometrach.
W wydarzeniach o 15:50 spotka się z Państwem Igor Sokołowski. Ja zostaję jeszcze w wydarzeniach 24. Mam nadzieję, że widzimy się tam już za moment.
Bogini niezgody coś dzisiaj markotna.